W nocy była taka burza, że głowa mała. Chodzimy na naszą plażę wypić ostatnią kawę nad Adriatykiem. I gdzieś tam nad Słowenią się zbierają bardzo brzydkie czarne chmury. Chyba będziemy jechać w burzy. No i dojechaliśmy w tą ulewę.
Ale właśnie zaczął padać grad i to taki konkretny.
Tak mi zalało lusterko, że w ogóle nie widzę przyczepy. dziewięć godzin piętnaście minut. Przejechaliśmy trzysta osiemdziesiąt kilometrów. Wczorajszy dzień dojazdu to był jakiś koszmar. Dzień dobry w piątek, trzeba już kończyć te nasze wakacje. Będziemy się pomalutku zbierać. Wczoraj wieczorem, patrząc na prognozy pogody, zwinęliśmy sobie już przedsionek i bardzo dobrze. Zostawiliśmy tylko krzesełka i stolik rano, żeby śniadanie zjeść. W nocy była taka burza, że głowa mała. Musielibyśmy rano zwijać mokry przedsionek i mokrą podłogę. A potem nie za bardzo nawet mamy warunki, żeby to wysuszyć. Także fajnie, że wczoraj się udało uniknąć tego deszczu. Ilona za chwilę wróci spod prysznica i idziemy jeszcze wypić naszą ostatnią kawę nad morzem. Zjemy śniadanie i będziemy się pomału zbierać. Zrobimy check-out, zobaczymy, ile ten kemping kosztował, ile zapłaciliśmy tutaj za pięć dni i pomału wracamy w stronę Polski. Nie mamy tak daleko, z tego co patrzyłem na nawigację, około dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów. Winietki miesięczne mam wykupione na Słowenię, Słowację i Węgry. Także jedynie tutaj ten odcinek kawałka autostrady na Istrii będzie dodatkowo płatny. I myślę, że jakoś na spokojnie na jutro sobie dojedziemy do domu, bo gdzieś po drodze jeszcze będziemy prawdopodobnie spać. W ogóle ten deszcz jakiegoś takiego dziwnego koloru był, bo te plamy mam takie brązowo-pomarańczowe na samochodzie i na przyczepie. Podobnie właśnie wygląda szyba. I wchodzimy na naszą plażę wypić ostatnią kawę nad Adriatykiem. Wszystkie betony tutaj widzę mokre. Musiało dosyć mocno, na pewno bardzo mocno wiało w nocy, jak była burza. Ten, ca
Ale potem daleko są mokre, może przypływ był.
ten cały podest widzę zachlapany przez fale. A my gdzie się mamy?
Nigdzie, bo jeszcze samochód.
Tam dziewczynka sobie trenuje na hula hop. Z takim widokiem wypijemy ostatnią kawę.
A dzisiaj już taka pogoda nie za fajna, nie?
Nie, dzisiaj ma padać cały dzień, zimny wiatr w ogóle jest.
Jej.
Koniec wakacji. Skoro my jedziemy do domu, to dlaczego inni mają tu mieć lepiej? U góry Holendrzy też już kończą się spinać, będą wyjeżdżać. Tak wygląda rzut oka na naszą parcelę. Jak się zepnę, to tu nie dam rady tutaj skręcić od razu w dół, bo jest za duży kąt. Nie wyłamie się w ten sposób. Po prostu pod kątem sobie, pod skosem wyjedziemy drogą tam.
Do góry, tam na końcu drogi przed domkami mobilnymi, na skrzyżowaniu w kształcie literki T sobie skręcimy w jedną stronę, cofniemy prosto i wyjeżdżamy. Wyjechaliśmy sobie już z kempingu, zebraliśmy się. Plany o śniadaniu poszły w niepamięć, zjemy sobie jednak gdzieś po drodze, bo zaczęła się psuć pogoda. Wyjeżdżamy pomału z Chorwacji, dojeżdżamy do Słowenii.
Aktualnie dostępna jest szybsza trasa. Oszczędź dwadzieścia minut, jadąc przez Sud Autobahn E pięćdziesiąt dziewięć.
I gdzieś tam nad Słowenią się zbierają bardzo brzydkie czarne chmury, chyba będziemy jechać w burzy. No i dojechaliśmy w tą ulewę. Wycieraczki ledwo nadążają zbierać. Kolejnami płynie rzeka wody. Ta ciężarówka, za którą jechaliśmy, to już jej nie widać. Dojechaliśmy do pierwszego korka na naszej trasie. Pokazuje osiem minut na bramkach na autostradzie w kierunku Słowenii. A nad nami przechodzi burza. <laughs> Dosyć mocno grzmi i się błyska. W pewnym momencie gdzieś z lewej strony, od strony morza, tak walnęło piorunem. Nie wiadomo, czy w drzewo trafiło, czy w coś, ale huk był niesamowity. No i postaliśmy tutaj w korku około pięć sześć minut do bramek. cztery sześćdziesiąt kosztował ten odcinek od Porecza do bramek wyjazdowych w kierunku Słowenii, a przed nami znowu się błyska. I kolejny korek, tym razem plus pięć minut.
I kolejna burza.
I kolejna burza. Pomału się turlamy. Na szczęście jest z górki, to nie za bardzo, to nie będziemy bardzo męczyć sprzęgła. Właśnie tutaj przed nami grzmotnie. Przed nami w korku jedzie zestaw z przyczepą kempingową z Niemiec, który wcześniej podczas burzy spowodował większe zagrożenie na tej drodze niż sama ta burza, bo w samym środku burzy postanowił się zatrzymać na poboczu, wystawiając to swoje auto i przyczepę poza pobocze. Zrobiło się straszne zamieszanie w tej ulewie. Tak naprawdę trzeba było bardzo mocno hamować i go omijać. I objechał nas na bramkach przy płatności na innej bramce. Mam nadzieję, że taka duża burza się nie powtórzy, bo nie wiadomo, czego się można spodziewać po tym człowieku.
No to na wiadukcie zatrzymał.
No. Grzmotnie jeszcze raz, czy nie grzmotnie? Ten korek, który jest tutaj utworzony, to chyba przez jakąś kontrolę graniczną. Generalnie ciągnie się tutaj do terminala słoweńskiego. Zobaczymy, co oni tu na tej granicy chcą, że się tutaj zrobił taki korek. Jedziemy w tym korku do granicy w akompaniamencie piorunów i grzmotów. Teraz coś nagle przyspieszyło. Może pan celnik, może pan celnik poszedł na papierosa.
Jest policja.
Stał sobie pan celnik na granicy.
I nagle kolejka przyspieszyła, bo chyba musiał pilnie odpisać na jakąś wiadomość w telefonie, bo zaczął się bawić telefonem i wszystko nagle ruszyło. Znajdujemy się w Słowenii, pod taką galerią handlową, pod takimi marketami. Tutaj jest McDonald's, wstąpiliśmy po śniadanie do Maka. W parkingu stoją też kamperki, ale nie było takiego innego miejsca, żebym się mógł wcisnąć, dlatego stoimy zaparkowani tutaj. Nie ma jeszcze dużego ruchu pod marketem. Parkując w ten sposób zająłem pięć miejsc parkingowych. Zjemy śniadanie i jedziemy dalej. Będąc na wyjeździe w McDonaldzie w obcym kraju, zamawiamy raczej takie rzeczy, które nie są spotykane w Polsce. Ja na przykład wziąłem sobie podwójnego fish burgera, do tego dziewczyny wzięły sobie jakiś party bucket. Wziąłem sobie krewetki, taki smażony ser szpinakowy. I co tu jeszcze mamy? Frytki bacon cheddar, dwa razy kawa, jakieś tam sosy. Tak wygląda pudełeczko z krewetkami. Osiem takich krewetek, sos koktajlowy. Kolejne pudełko jakiegoś dziwactwa.
To dziwactwo.
No, czegoś, czego nie, nie ma u nas w Polsce, to dla mnie dziwactwo. To jest jakiś placek z cukinią, ser.
Nie, ser, ser. Nie, ser ze szpinakiem to jest.
Ale szpinakowe.
Tak?
O Jezus.
Niedobre?
Dobra, ale takie jakbyś trawę jadła. Kolejna sprawa to taki podwójny filetoburger. No i autostrada nam stanęła. W tym miejscu pokazuje jakieś roboty drogowe plus piętnaście minut na czerwono. A jak przejedziemy ten korek, to Google już pokazuje wypadek przed Lublaną plus czterdzieści minut na czerwono. Szykuje się nam bardzo, bardzo długi powrót do domu. Pogoda nie rozpieszcza, jest dwunasta w południe, a szaro się zrobiło, jakby był wieczór. A tam po prawej stronie w górach cały czas strzelają pioruny.
Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale właśnie zaczął padać grad. I to taki konkretny.
Tak mi zalało lusterka, że w ogóle nie widzę przyczepy. A tutaj są jeszcze roboty drogowe, jest dość...
Po prostu dramat.
Lewy pas jest zawężony. Dlatego jedziemy sobie prawym jak ciężarówki. Bo w lusterkach nie widzę, jak mi w ogóle przyczepa jedzie.
On już zmienia się w deszcz chyba. Ale bardzo duże kule leciały. Bardzo.
Jak się zaczyna taka ulewa, zawsze się zastanawiam, czy aby na pewno mamy dobrze zamknięty szyberdach. Elegancko nam ta jazda dzisiaj idzie. Autostrada A jeden w kierunku Lublany stoi. Jeszcze dwadzieścia sześć minut korka. Jak dojeżdżaliśmy do początku, to było czterdzieści pięć. A przy okazji zrobiło nam się żal bydła, które się pasie w taką pogodę na dworze. Na polu. Właśnie minęła szósta godzina, jak wyjechaliśmy z kempingu. Minus czterdzieści minut, które trzeba odliczyć na to, żeby dojechać do McDonalda i naszą przerwę w McDonaldzie.
Za te sześć godzin przejechaliśmy dopiero sto osiemdziesiąt kilometrów. Właśnie wyjeżdżamy z Lublany. Rano była jeszcze kawa nad morzem w Chorwacji, a teraz to się zaczyna depresja. Pogoda całą drogę nam nie dopisuje. Dobrze, że ciągniemy za sobą przyczepę. Ile będziemy mieli siły, tyle dojedziemy, pójdziemy spać. Dobrze, że nie jesteśmy w takiej sytuacji, że na siłę musimy dzisiaj dojechać do domu. No i kolejne plus dziewiętnaście minut. Trzy pasy autostrady, wszystko stoi. To jest teraz gdzieś między Lublaną a Mariborem. Stanęliśmy sobie na takim bardzo dużym mopie. Gdzieś między Lublianą a Mariborem. Już cztery i pół godziny w sumie jedziemy od Kopru, więc najwyższy czas wypić jakąś kawę. I tak i tak jestem dumny z moich dziewczyn, że tyle czasu wytrzymały bez przerwy na siku. Wcześniej to tak padało, że nawet nie chciało im się wychodzić z samochodu na samą myśl o jakiejś przerwie, także myślę, że, myślę, że to też mogło być powodem. Dojechaliśmy, jesteśmy na granicy słoweńsko-węgierskiej. Tankuje się jeszcze na Słowenii, euro czterdzieści sześć i pół za litr diesla. Jest osiemnasta pięćdziesiąt, o dziewiątej trzydzieści wyjechaliśmy, dziewięć godzin piętnaście minut. Przejechaliśmy trzysta osiemdziesiąt kilometrów, a zrobiliśmy przerwę te czterdzieści minut na McDonalda i piętnaście minut, żeby zrobić sobie kawę do kubka. Dobra, zatankowane trzydzieści pięć litrów, pięćdziesiąt jeden euro. Dzień dobry, w sobotę rano. Na noc zostawiliśmy się na mopie w Bratysławie. Zazwyczaj śpimy na tym mopie tam po drugiej stronie autostrady, jadąc na południe. Teraz już wracamy do domu. Stoimy sobie tutaj na stanowisku dla kamperów i przyczep. Siedem takich wyznaczonych stanowisk. Na pierwszym z tych stanowisk stała Dacia z przyczepą z Adrią. Przed chwilą sobie ruszyli w dalszą podróż, też Polacy. Generalnie moje odczucia są takie, że ten parking tam po drugiej stronie drogi na południe jest spokojniejszy niż tutaj. Wczorajszy dzień dojazdu to był jakiś koszmar, bardzo dużo natężenie ruchu, ogromne wręcz. Ulewy, burze, korki, zwężenia. Ale cóż, czasem i tak bywa. Dzisiaj już kończymy naszą ponad dwutygodniową podróż. Trzeba będzie się rozpakować i czekać, aż przydarzy się kolejny wyjazd. Jedziemy przez tą Słowację i jedziemy, ale w końcu nam się rozpogodziło. I zatrzymaliśmy się jeszcze na przejściu granicznym w Cieszynie. Jeszcze po czeskiej stronie będziemy wjeżdżać do Polski. Do domu zostało nam półtorej godziny. Zatrzymaliśmy się jeszcze rozprostować kości. Dojeżdżamy do domu i pogoda się zaczyna robić. Koniec naszej wyprawy. Jestem jeszcze na Orlenie. Dotankuję samochód do pełna, żeby sobie podliczyć, podsumować ten wyjazd, tak jak zawsze. Ja się z wami już żegnam. Dziękuję, że byliście z nami w tej serii. I tutaj macie teraz krótkie podsumowanie.
Cześć! W tym miejscu z założenia to miała powstać jakaś fajna prezentacja, ale nie umiem takich rzeczy robić, więc mam ściągę w telefonie, mam zdjęcie, więc powiem Wam, jak to wyglądało cenowo. Także zaczniemy od kempingów. Pierwszy kemping, kemping Cappuccini nad Gardą, osiem razy osiemdziesiąt trzy euro, sześćset sześćdziesiąt cztery euro. I kemping Bijela Uvala, tam byliśmy pięć nocy. Pierwsze trzy noce policzyli nas po siedemdziesiąt pięć euro, kolejne dwie noce po pięćdziesiąt pięć euro, bo zmienił się sezon na niższy. Więc razem za kempingi wyszło cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć złotych. Autostrady kupowaliśmy winietki miesięczne na Słowację, Węgry i Słowenię. Do tego bramki we Włoszech, do tego bramki w Chorwacji. Razem wyszło sześćset pięć złotych. A na paliwo na całą podróż wydaliśmy tysiąc sześćset pięć złotych. dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt kilometrów wyszło nam w kółku i średnie spalanie dziewięć litrów. Dziękuję za to, że byliście z nami w tej serii. Do zobaczenia w następnej. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa!